Ej, co mi robisz, kurwa, do cholery, kurwa!
Puść to!
Co mi robisz, kurwa? Zejdź ze mnie, kurwa, człowieku, kurwa! Co mi robisz, kurwa?
Puść ten gaz!
Co mi robisz, kurwa? Co mi robisz?
A czemu wy mu tak robicie? Ja wszystko z okna widziałam.
Wyrzuć gaz!
Ja wszystko widziałam z okien, co wy żeście zrobili.
Puść to!
Daj to, wyrzuć to, daj mi to.
Puść to!
Kurwa, psikają we mnie, kurwa.
Puśćcie go, bo ja wszystko widziałam z okien, co wy żeście mu zrobili. Nie, nie, nie rzucaj się. Zostaw. Wy żeście w niego zaczepili, bo ja widziałam z okien wszystko.
A za to tych w okularach, że go w twarz uderzyłeś, to już roboty nie masz.
Ja widziałam, jak go pan bił, kurwa.
W twarz uderzyłeś go, zanim żeś podszedł.
Tak, było. Wszystko jest nagrane.
Holta nosisz, ty paździerzu, kurwa jebany.
Zostawcie go! On wam nie ucieknie. Nie, bo ja wszystko widziałam, co wy robiliście z okien.
Zaraz pierdol dostaniecie, jak go nie zostawicie.
Pani, nagrywaj pani, bo tam ktoś przyszedł, tylko tak trzymaj.
Ja nie będę to stoję.
Zostaw go, bo ja widziałam, co wy Zostaw mnie, ja daj ten gaz!
No dobra.
Bo tak to ci, kurwa, mordę byle gówniarz obił, ty kurwa paździerzu jebany.
Od początku, jak go zatrzymaliście, byliście tak niemili dla niego.
Kurwa, puść mnie do chuja!
Od początku tak byliście niemili dla niego, że to jest koniec. Zero kultury ta policja, widzę, ma dzisiaj.
Nie, nie groź, nie groź, nie.
Tylko go zatrzymali, już niemili byli. Już go straszyli, żeby go pobiją. Tylko go zatrzymali.
Kurwa, i no i widzisz, kurwa?
No. Tylko zatrzymaliście go, już doleciałeś do niego, jakbyś był Bogiem. No. Wszyscy to widzieli.
A ja mam to nawet na zdjęciu.
Nie, nie odejdę, bo widzę, jak traktujecie ludzi, bo myślicie, że jesteście policją. Jesteście chuja warci, kurwa.
No. Świadków. Świadków mamy, masz dużo, więc się spokojnie.
Nie, bo zaraz zachowujesz jak zwykły cel, kurwa. Mnie nie dotykaj. Nie.
Jak mnie zaraz nie zawieziecie, nie będziecie.
Jest ktoś czy nie?